Witajcie w następnej Ale degustacji. Tym razem mam szkocką whisky. Jest to single malt od Taliskera w wersji Skye. czterdzieści pięć przecinek osiem procent alkoholu. Nie ma, nie jest podany wiek whisky. No, czyli wiecie, o co chodzi. Yy, whisky została wprowadzona na rynek w dwa tysiące piętnastym roku, czyli to jest pięć lat temu, ym, jako taka whisky wprowadzająca, szczerze mówiąc. Teoretycznie miałaby zastąpić, e, Taliskera dziesięcioletniego, ale niekoniecznie, niekoniecznie, zdecydowanie niekoniecznie. Co oni tutaj piszą? E, to akurat na pudełku to aż tak dużo nie, nie napisali, jest tego tylko, że e, Compelling Talisker, all smoky sweetness with spicy age, rich and contrast like the rugged beauty of the Isle of Skye. Czyli mamy słodką, e, dymioność, owocowość, także i odrobiną przypraw, ale oczywiście mamy też morski charakter, czyli lekką soloność. No dobra, no jak widać, y, dosyć ciemny kolor, ym, whisky. Tu nic nie pisze, ale na niemieckich na przykład muszą już podawać, czy został użyty karmel, i tam piszą, że został użyty karmel. Także na butelkach i na pudełkach sprzedawanych w Niemczech już ten karmel się pojawia. Także troszkę podkolorowana, bez podanego wieku, e, taka wprowadzająca z whisky od Taliskera. Bardzo ładnie wygląda, szczerze mówiąc. No, pff, czemu nie? O, delikatny aromat. E, pierwsze wrażenie to jest lekka dymioność, później trochę takich, e, pomarańczowych, cytrusowych aromatów, troszkę wanilii, troszkę deski.
I lekka taka pieprzność, troszkę e, alkohol sam w sobie też troszkę gryzie. Także jest to takie teoretycznie żywe doświadczenie, ale bardzo spokojne. To nie ma jakichś ekstremów w, w aromacie, ale jest przyjemny, bardzo zachęcający do spróbowania, wobec czego spróbuję. Wasze zdrowie. O! Przyjemnie. Przyjemnie. Pierwsze wrażenie jest takie delikatne. Eee, mam troszkę słodyczy. Sporo taki, takich soczystych cytrusów. Troszkę mm, takich przyprawowych nutek, trochę palących. Eee, troszkę właśnie takich pieprzowych nutek też e, palących. I to wszystko łagodnie przechodzi e, jakby w taką ciemniejszą fazę, dymioną. Tu już jest ta dymioność uwypuklona. E, jest dużo takich nutek właśnie taninicznych, e, dębowych, deskowych z wanilią. I to wszystko łagodnie jeszcze później przechodzi w taki lekko e, czekoladowy finish, ale jest to bardzo delikatne. I mamy tutaj takie zderzenie jakby dwóch światów. Pierwsze wrażenie jest takie e, energetyzujące, e, soczyste, cytrusowe, e, bardzo przyjemne, z dużą taką dozą e, przyprawowości, prawie że jak, jak chili. E, a później przechodzi to w dymioność, takie ciemne nuty wchodzą właśnie, e, spokojne, ale głębokie. No, jest przyjemnie, jest zdecydowanie przyjemnie. Muszę powiedzieć, że z każdym następnym łykiem ta dymioność się zwiększa, bardziej jest intensywna. A. I te rozgrzewające, e, ostre nutki stają się bardziej wyraźne, ale też takie uspokajające są.
Muszę powiedzieć, że bardzo przyjemna, w miarę taka rozbudowana whisky, ale wszystko jest takie delikatne, tak żeby ktoś wchodzący dopiero w świat whisky nie poczuł się, że tak odepchnięty. Tu są takie granice, tu jest nie można przejść, bo od-, odbija się od niego. Nie, to jest bardzo przyjemne, wprowadzające. E, tak, bardzo przyjemna whisky. I jak macie, e, że tak powiem, szczęście i akurat jest promocja w jakimś supermarkecie, to warto spróbować. Na pewno warto spróbować. Taka oryginalna teoretycznie e, cena jest gdzieś koło trzydziestu ośmiu funtów za butelkę, ale jak macie, że tak powiem, promocję, to ta cena może zejść nawet do takich przyjemnych dwudziestu pięciu funtów. To już nie jest tak źle. E, a rzeczywiście, e, za tą cenę już naprawdę warto kupić i spróbować, em, bo jest bardzo przyjemna. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podobała mi się ta whisky, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby być na bieżąco, no a przez to nie opuścicie żadnej nowej, ale degustacji. Wasze zdrowie, Slàinte mhath.